Dowodzi, że Kazimierz Wielki to bardzo żywa część naszej historii, bardzo żywa część naszej narodowej tradycji. Jeśli dzisiaj w Polsce istnieje dziewięćset miast, to za czasów Kazimierza Wielkiego powstało sto miast. Ich przedstawiciele są tutaj w większości, panie prezydencie, obecni i za to bardzo, panie prezydencie, serdecznie panu dziękuję w imieniu naszych koleżanek i kolegów. Dziękując za te imieniny, chciałbym zaprosić pana prezydenta do Kowala na urodziny. Planujemy je na trzydziestego kwietnia bieżącego roku. Będziemy otwierać nowy park. Będziemy również odsłaniać nowy pomnik, mając nadzieję, że pierwszym, najważniejszym gościem będzie pan prezydent. Będzie również, myślę, panie prezydencie, okazja do refleksji, jak bardzo mogła zmienić się Polska samorządowa, boć przecież jeśli mówimy o ważnych tegorocznych rocznicach, to przecież my samorządowcy pamiętamy, że w tym roku upływa właśnie dwudziestolecie odrodzonego samorządu terytorialnego i jesteśmy z tego dumni. Panie prezydencie, serdecznie raz jeszcze dziękuję i zapraszam do Kowala.
Dziękujemy bardzo serdecznie panu Eugeniuszowi Gołębiewskiemu, prezesowi zarządu Stowarzyszenia Miast Króla Kazimierza Wielkiego, jednocześnie burmistrzowi Kowala. Szanowni Państwo, tym wystąpieniem kończymy oficjalną część dzisiejszego spotkania. Bardzo dziękuję panu prezydentowi, dziękuję wszystkim Państwu również za uwagę i serdecznie zapraszam do sali obrazowej, a przedstawicieli mediów zapraszamy do sali konferencyjnej na konferencję prasową.
Bardzo proszę, tutaj pan.
Arkadiusz Ciechalski, pochodzę z Kowala. Panie prezydencie, no, wracając do tematyki kazimierzowskiej. W Kowalu dokładnie siedemset lat od urodzin Kazimierza Wielkiego będzie wielka uroczystość, która będzie no, kulminacją, podejrzewam, obchodów kazimierzowskich. Kazimierzowskich. Czy pan prezydent wybiera się na te uroczystości, czy obowiązki nie pozwolą?
Znaczy myśmy nawet trzydziestego kwietnia, bo na ten dzień to jest planowane, to to jest o tyle niemożliwe, że to jest mój dzień wylotu z Polski, dość długą podróż. Jeżeli by się to dało zrobić dwudziestego dziewiątego, to po drodze tutaj z panem ministrem żeśmy rozmawiali. Jeżeli to będzie też odpowiednio szybko, bo niestety no, mój urząd się łączy z dużą liczbą zajęć, to spróbuję, ale powtarzam, trzydziestego nie, dwudziestego dziewiątego no, przez chwilę w Kowalu być, szczególnie, że muszę przyznać, że nie byłem w Kowalu nigdy. Także, a byłem w życiu w olbrzymiej ilości miejscowości, nie tylko jako prezydent, tylko w trakcie kampanii prezydenckiej, ale jako działacz Solidarności, no tak, tak mi się życie ułożyło. Naprawdę w wielu setkach miejscowości w Polsce byłem.
W Kowalu nie wiem, trzeba tą, ten, to spróbować nadrobić. Spróbuj, ale nie trzydziestego, tylko dwudziestego dziewiątego być.
Z góry przepraszam za to, co powiem, ale myślę, że mam powody do satysfakcji z tego, że dzisiaj w Pałacu Prezydenckim zaistniało tak mocno miasto Kowal, a także Stowarzyszenie Miast Króla Kazimierza Wielkiego, które powstało z naszej inicjatywy. Cieszy mnie frekwencja kolegów samorządowców reprezentujących kilkadziesiąt miast, które król Kazimierz Wielki założył bądź rozbudował. Cieszy mnie miła, sympatyczna, serdeczna atmosfera. Cieszy mnie również także i to, co powiedział pan prezydent Lech Kaczyński o Kazimierzu Wielkim, jak i również o samym naszym stowarzyszeniu. Ja mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie, które odbywa się z naszej inicjatywy, akurat właśnie dzisiaj, czwartego marca, czyli dokładnie w dzień imienin Kazimierza, jest spotkaniem, jak to określiłem w swoim wystąpieniu, imieninowym. Mamy nadzieję, że wszyscy dzisiaj obecni w Pałacu Prezydenckim wraz z jego gospodarzem, panem prezydentem, będą w Kowalu trzydziestego kwietnia bieżącego roku. Zaplanowaliśmy uroczystości związane z otwarciem parku i z odsłonięciem pomnika Kazimierza Wielkiego na trzydziestego kwietnia, czyli dokładnie na dzień urodzin króla. I to jest nasz pierwotny zamysł i z taką datą, na taką datę opiewa zaproszenie, które wręczyłem panu prezydentowi. Pan prezydent wyraził wolę bycia w Kowalu, natomiast stwierdził, że bardziej odpowiadałby mu termin dwudziestego dziewiątego kwietnia. Jeśli Kancelaria Prezydenta poprosi oficjalnie o zmianę terminu, to ja mogę powiedzieć jedno, panu prezydentowi się nie odmawia.